Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań mym marzeniem. Dla ciebie się szybko zmienię, zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań mym marzeniem, a ja se z tobą ożenię. Chodź do Disco Marka, bo to będzie twoja bajka, chodź mi na kolanka, nie słuchaj, co mówi Magda. Chodź do Disco Marka, bo to będzie twoja bajka, chodź mi na kolanka, nie słuchaj, co mówi Magda. Słodkie masz oczy, słodką masz buzę, dla ciebie kupię dziś czerwoną różę. Słodkie masz oczy, słodką masz buzę, dla ciebie kupię dziś czerwoną różę. Dzisiaj tańcz, tańcz, polej cechy, idźmy razem na palety. Tańcz, tańcz, polej cechy, dla mnie naga, o rety. Tańcz, tańcz, polej cechy, idźmy razem na palety. Tańcz, tańcz, polej cechy, dla mnie naga, o rety. Życie ma kolory, ma, kiedy jesteś rozebrana. Życie ma kolory, ma, bo mi się dzisiaj odała. Życie ma kolory, kiedy jesteś rozebrana. Życie ma kolory mała, bo mi się dzisiaj odała. Hop, hop, na na na, hop, hop, cały czas. Chodź, chodź ze mną tak, chodź, chodź, dzisiaj skacz, hop, hop, na na na, hop, hop, cały czas. Chodź, chodź ze mną tak, chodź, chodź, dzisiaj skacz. Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań mym marzeniem. Dla ciebie się szybko zmienię, zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań mym marzeniem, a ja se z tobą ożenię. Chodź do Disco Marka, bo to będzie twoja bajka, chodź mi na kolanka, nie słuchaj, co mówi Magda. Chodź do Disco Marka, bo to będzie twoja bajka, chodź mi na kolanka, nie słuchaj, co mówi Magda. Powiedz, powiedz, o czym myślisz, powiedz, powiedz, co masz w głowie. Niech to wiedzą dzisiaj wszyscy, że myślę tylko o tobie, tak, tak, powiem im, jesteś moja tylko dziś. Tak, tak, powiem im, że ty jesteś tak jak sny. Oni znają twoje gierki, a ty jesteś moją lady, piszesz ciągle SMS-y, wiem, że lecisz na mój prestiż. Oni znają twoje gierki, a ty jesteś moją lady, piszesz ciągle SMS-y, wiem, że lecisz na mój prestiż. Hop, hop, na na na, hop, hop, cały czas. Chodź, chodź ze mną, tak, chodź, chodź, dzisiaj skacz, hop, hop, na na na, hop, cały czas. Chodź, chodź ze mną, tak, chodź, chodź, dzisiaj skacz. Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań mym marzeniem, a ja se z tobą.
Stworzenie, chodź do Disco Marka, bo to będzie twoja bajka, chodź mi na kolanka, nie słuchaj, co mówi Magda. I teraz kukurydza. Kuku, kukurydza. Kolbę w buzę włożysz dzisiaj, kuku, kukurydza. Dziś poznała swego misa, kuku, kukurydza. Witaminki są tak dobre, kuku, kukurydza. Do gardła szczelę popcorn. Całe życie chodzę z kolbą, tylko ty ją możesz dotknąć. Wierzę tylko, tylko dzisiaj. Ostry zwierz. Kuku, kukurydza. Poznała swego misa, kuku, kukurydza. Poznała swego misa, kuku, kukurydza. Gardła szczelę popcorn. No i tak, nara.